Minął tydzień przed namiotem Solidarnych. Słuchamy może jakieś ciekawe informacje.
Tak. Otóż trzydziestego pierwszego sierpnia w środę przed naszym namiotem pojawił się redaktor naczelny Gazety Wyborczej, pan Adam Michnik, który przechodząc obok nas miał dużo do powiedzenia. Wyraźnie pokazał swoją niechęć do naszego stowarzyszenia, plując na nas i mówiąc, jak nam nie wstyd stać tutaj w ogóle. I w sumie trwało to wszystko niecałą minutę. Był z, z ekipą jeszcze jakichś pięciu panów. No i przeszli, tyle było.
Po prostu przechodził, prawda?
Przechodził obok nas, tak, tutaj.
To znaczy próbował was obrazić, tak?
Próbował, no nie daliśmy się.
A w ogóle jak minął tydzień? Czy było w miarę spokojnie, czy też dokuczały wam e, różne elementy?
No jak zawsze to parę e, osób chciało, próbowało nas oczywiście obrazić, e, wyprowadzić z równowagi, ale poza tą środą więcej incydentów nie było.
Czyli zdecydowanie bohaterem tygodnia był redaktor Adam Michnik, tak?
Adam Michnik, dokładnie, dokładnie.
Dziękuję ci bardzo.
Dziękuję.
Janusz, opowiedz, często jesteś i wspierasz Solidarnych, zresztą jesteś członkiem Solidarnych dwa tysiące dziesięć. Powiedz parę słów o sobie, o swoim radiu.
No, spędzam tu nieproporcjonalnie, nie. Spędzam tutaj czas dość dużo. Łączę to dyżurowanie pod namiotem z moją główną funkcją reportera niepoprawnego radia kropka p l. Spotykam tu ludzi różnych. Najczęściej interesują mnie takie zachowania czy wypowiedzi przeciwne do protestu, który prowadzimy. Zastanawia mnie też, zastanawiają mnie postawy ludzi, tak jak to wynikło wczoraj i nawet chyba przedwczoraj, że zarzucali nam wykorzystywanie znaku Polski Walczącej, że nasz proces, protest to profanacja, co oczywiście jest zupełnie bez sensu, bo każda generacja może ten znak ideowy z niego korzystać i kontynuować, co zresztą mi następna rozmówczyni powiedziała. No to są te rozmowy pod namiotem, które przeprowadzam, czasami są dość przykre, ale trzeba je nie tylko znosić, ale i rejestrować przede wszystkim, żeby zachować dla potomnych i mieć pojęcie o tym, czym się kierują ludzie, którzy niechęć szczególnie do PiSu albo personalnie do Jarosława Kaczyńskiego biorą tylko właśnie z telewizora.
I to jest zadziwiające, że jak pytam ich, co jest powodem, to nie umieją określić czy przedstawić konkretów, tylko, tylko to, że tak właśnie jest, że, że oni to słyszeli.
Spotykasz się czasami z agresją?
No akurat ja nie, nawet tutaj od e, współpracowników, współ e, naszych członków, to uchodzę za takiego, który tonuje, bo często po takich e, początkowo te rozmowy agresywne e, rozstajemy się podaniem ręki i nie wiem, czy przekonuje to e, tych moich rozmówców, chociaż niekiedy to wręcz to mówią, ale nie, takiej agresji słownej może, ale, ale to no, wkalkulowane jest to. My jesteśmy, mamy poczucie, że e, tak musi być, no bo przecież ten podział na, e, na lepszych i gorszych to wyniknął właśnie z, od czasu moherowych beretów. I, i to hasło lepiej być moherem niż Tuska frajerem to jest bardzo dobrym, no powiedziałbym, odzwierciedleniem tego.
Janusz, robisz niepoprawne radio. Czy mógłbyś zachęcić czytelników naszego portalu do słuchania radia?
O właśnie, to jest bardzo dobre, że będę mógł zaprezentować. Nasze radio, czyli niepoprawne radio kropka p l, e, nadajemy nowe audycje w czwartki i w niedzielę. To jest blok ośmiogodzinny powtarzany przez całą dobę do następnego wydania. I nasi słuchacze określają to jako nowa wolna Europa. No, młodzi to nie wiedzą chyba, co to było Radio Wolna Europa, ale to było jedyne radio, to znaczy nie jedyne, ale spoza żelaznej kurtyny, które podawało wiadomości, które się nie ukazywały, nie miały szans ukazywać się ani w prasie, ani w radio czy w telewizji krajowej. I takim, ja pamiętam taki dowcip, gdzie Radio Wolna Europa było określane mniej więcej w ten sposób, że a teraz podajemy prawdziwe numery Totolotka. Oczywiście to było ironicznie prześmiewców, ale to były prawdziwe wiadomości, których my byliśmy stęsknieni. Dzisiaj robimy to radio jako wolontariusze. Robimy to po to, żeby właśnie prezentować różne poglądy. Profil jest Radia patriotyczny i historia, nie tylko najnowsza, ale a i muzyka, muzyka bardów adekwatna do, do tematu. Zachęcam wszystkich, żeby zajrzeli, chociaż i posłuchali. Można zresztą tam z archiwum wygrzebać różne y, audiobooki. No to tyle, pozdrawiam.
Dziękujemy Ci.